Wiecie? 10 do 16 tygodniówka. Trzy kamyczki do wyboru. Taki. Taki. Weź teraz bądź mądry, jakie to są kolory. I takie. Po prostu oznaczę 1, 2, 3. 1, 2 i 3. Proszę bardzo. Wybierzcie, który chcecie. Numer 1. Numer 1. 10 do 16 sierpnia. Czyli już po nowiu, czyli już zobaczymy, co tam żeście pozasiewali. <laughs> Koło fortuny, księżyc i paź pucharów. Słuchajcie, to jest taka energia, że czas, żeby coś się zmieniło. Koło fortuny jak wchodzi, to jest taki po prostu, to jest bardzo mądra energia. Ona się pojawia wtedy, kiedy jest potrzebna nam zmiana, tak? Więc tutaj mówi, czas, żeby się coś zmieniło, dlatego ta zmiana w tobie wchodzi. Poddaj się temu, nie walcz z tym. I wiesz, że jakby, wiesz, masz w sobie tego marzyciela z otwartym sercem, który wierzy, że wszystko jest możliwe, więc zaufaj mu, tak? Zaufaj sobie. Zaufaj, że to jest możliwe, ta zmiana na lepsze, tak? Tutaj, wiecie, ona się nie rzuca, ona się nie miota, ona się poddaje opiece wszechświata, bo ona wie, że tutaj to, co się zadziało, jest dla niej dobra, tak? I wierzy w to, że to będzie dobre. Więc u Was już po zmianie, że tak powiem, albo w trakcie zmiany. Te karty aniołków, które ja próbuję znaleźć od dłuższego czasu. O, od razu złapałam. Dobrze. Co one Wam chcą powiedzieć? Bo tutaj czuję takie... To może być niełatwy moment dla niektórych z Was, tak? Taki, no, że trzeba się z czymś pożegnać, pogodzić, tak? Znaki i przypominajki. A to jest taka karta, która mówi o tym, zobaczcie, jaskółka, która przynosi nową nowinę, tęcza, która jest znakiem bardzo... Dla mnie zawsze tęcza to jest... Jak się pojawia tęcza, jak widzę tęczę, to wiem, że wszystko będzie okej, nie? To jest taki znak od wszechświata dla mnie. Hej, wszystko jest okej, jest na dobrej drodze, wszystko się poukłada. Motylki, transformacja, nów macie nawet. I to piękne piórko, tak jakbyście mieli sobie zapisać swoją nową rzeczywistość w świecie, na tej, no na ziemi, tak? Bo to jest ziemia na dole, ta kula to jest ziemia.
Tak jakbyście wy byli autorami swojego własnego życia, tak? Ale że wam pomoże w tej zmianie, jak będziecie patrzyli na znaki. Czy można sobie patrzeć na liczby anielskie, tak? Są te, wiecie, jak na przykład macie 11:11 ciągle, albo 22:22, albo ciągle jakieś rejestracje, na przykład 888, wiecie. To też uwaga jest, to sprawdzić sobie w internecie, co oznaczają te liczby, ale to może być wszystko. To mogą być sytuacje, które się powtarzają, to może być ktoś, kto się do was uśmiechnie, to może być jakaś książka, na której otworzycie na jakimś tekście, który coś w was wywoła, jak przeczytacie. To może być jakaś piosenka, którą usłyszycie w radiu. Także być na tym uważnym na to. A do tego macie... I znowu tęcza jest na dnie. Czyli no tu najewidentniej to wszystko jest okej. <laughs> Nie bójcie się tych zmian, tak? Dobra. Grzechotka. I to jest taka, zobaczcie, jaka to jest piękna energia. To jest energia, tu jest dużo światła i ruchu i teraz czuję energię. To jest takie po prostu, że u was po prostu ewidentnie jest czas, żeby coś przeczyścić. Tu trzeba, wiecie, zrobić jakiś przeciąg, wrzucić świeże powietrze, tak? Nie walczyć z tym, zgodzić się na to. Ostatnia karta. To jest wszystko już powiedziane, tak? Ale jeszcze taką dam wam. Jestem osobą, która śni swój sen, czyli to ja swój sen wyśniewam, tak? Ja kreuję swoją rzeczywistość, jednym słowem. Ja zapisuję swoją... Ja jestem autorem swojego życia, tak? To ja wpływam na to, jak to życie będzie wyglądało. Takie jest dla was przesłanie. Powtarza się, więc wiecie. Dosyć jasne. Dobra, następny kamyczek. Numer 2. Och, wy też macie odejście od czegoś, ale w taki bardziej cięższy sposób, bo tu jest jakby naprawdę musicie coś zostawić za sobą. Ciekawy ten tydzień po nowiu będzie. Dziesiątka buław, czyli z bagażem doświadczeń odchodzimy gdzieś, tak, idziemy. Ale tu jest dużo smutku w tej karcie za mnie zawsze bardzo. Ale jednocześnie taka ulga, tak? To jest jakby, że wszystko się w końcu równoważy, tak? Że wszystko wraca do jakiejś równowagi. Tu może jeszcze nie ma balansu, ale tu już się wszystko równoważy. Po prostu to są trzy podobne karty. Ty odchodzisz do czegoś, co jest lepsze. Zostawiasz to, co ci nie służy, ten bajzel, ciemność i błoto. Idziesz do słońca, do świtu, do czegoś nowego, tak? Lepszego. Czyli tutaj jest bardzo jasno Zobaczcie, jak ona jest uśmiechnięta, <laughs> jak ten balans się dzieje, nie? Ona może tu gdzieś jeszcze w środku ma swoje cienie, ale ona już się śmieje, ona się już cieszy do tej przyszłości, która tam czeka, tak? Chociaż te brązy, te ciężary jeszcze tu w niej siedzą, to tu już jest wracanie do równowagi i pójście do czegoś lepszego. Ale tu jest ulga przede wszystkim. To, co czuję najbardziej, to jest ulga. Dobra. Z tych kart Wszechświat Cię wspiera. Zobaczcie, ta sowa medytująca w tej ciemności, w tych gwiazdach. Piękna karta. Wszechświat Cię wspiera. Taniec ducha. Ale to jest taka energia, tak jakby wasza dusza próbowała się przebić do tego materialnego świata, która chce wam powiedzieć, ej, ty zasługujesz na coś lepszego. Ty weź sobie pozwól wydobyć się z ciebie, tej takiej dzikiej kobiecie, ta, która wie, co jest dla ciebie najlepsze też. Ale to jest bardziej takie uczucie takiego tańca ze sobą, pozwolenia sobie, okej, energia płynie, czekajcie. Ty zasługujesz na to, żeby już odejść od czegoś tam, tak? Od tego, czego tam odchodzisz, że ty na to zasługujesz zwyczajnie. Pozwól sobie na tą ulgę, którą to daje. W żaden sposób nie próbuj się obwiniać. To jest troszkę złości w tym, gdzieś w was głęboko, która chce się wydobyć, która chce właśnie wami potrząsnąć. Ej, ty zasługujesz na tą ulgę, na ten spokój, na to coś lepszego, tak? A do tego tu jest dużo takiego też smutku, ale oczyszczenia z tego. No, radość i spełnienie. I to jest karta, do której to wszystko prowadzi, tak? Żebyście mogli z tych ciężarów, zobaczcie, jakie te wszystkie karty są stosunkowo ciężkie, tak? One mają wszystkie w sobie jakiś ciężar. A ta jest już taką następnym etapem. Kiedy już to się przepłucze, kiedy już sobie pozwolimy, kiedy już sobie wyczyścimy te smutki w sobie. Radość i spełnienie i ta kobieta w tym pięknym ogrodzie. <laughs> Przy tym pięknym drzewie. Zobaczcie, ile to jest energii. Takiego radości i spełnienia. Ktoś, kto podjął jakąś decyzję i tego nie żałuje, tak? Pamiętajcie, że Wszechświat was wspiera. Takie bardzo podobne te czytania. Bardzo szybko mi to idzie, widzę też. No ale tak widocznie dużo się zadziało w tym tygodniu, tak? Skoro tak ten kamień teraz. Skoro tak to się toczy szybciutko.
Zakon róży, piękność, piękno i pobożność, kapłanka, mistyczka, nauczycielka. No ta karta to jest takie połączenie cesarzycy i kapłanki z tarota. To jest ktoś, kto celebruje siebie, celebruje swoją przestrzeń. Ktoś, kto daje sobie miejsce, ktoś, kto może ma swoją pracownię i w niej pracuje. Ktoś, kto wie, że musi mieć czas dla siebie, tak? Ten trójkąt z tym słońcem w ogóle. Takie po prostu skupienie w sobie. Takie zbalansowanie i w spodzie karta wyboru, że ty możesz wybrać, tak? Ty możesz wybrać ten czas dla siebie znaleźć, tak? Możesz to wybrać. Baletnica i śmierć. O Jezus. I wszyscy tak mają, kurka. Ale u was jest mężczyzna jeszcze. Że wasza dusza chce się wydobyć, że chce robić to, co kocha, tak? Żebyście robili w tym życiu to, co kochacie. Tu już jest pora na jakąś transformację, coś odciąć, coś zacząć. A to tutaj czeka później jakiś facet jeszcze. No bo wy jak posprzątacie u siebie, zobaczycie, że musicie mieć czas też dla siebie, zaopiekujecie się sobą, zaczniecie robić to, co kochacie, no to fachciach, bum, wszystko, co nie służy, odchodzi i przychodzi ktoś, kto służy, tak? Ale że to jest kwestia wyboru, tu też mówi. To jest kwestia waszego wyboru. I tu nie ma czegoś takiego, że coś ucieknie. To jest wiadomość dla was. To możecie równie dobrze odciąć coś za jakiś czas. Ja właśnie nie lubię tych teorii, że o matko, teraz trzeba szybko, bo przepadnie jakiś układ w gwiazdach czy coś. Owszem, gwiazdy pomagają, są takie energie, które pomagają w pewnych zmianach i decyzjach, ale one się powtarzają też, tak? Więc słuchajcie, przede wszystkim kartą centralną jest śmierć i transformacja. Ale jest też ten mężczyzna, który gdzieś tutaj jest. I on może już gdzieś jest, tylko że wy mu pozwolicie przyjść dopiero jak przetransformujecie w sobie coś, co wam nie pozwala wybrać między czymś, co kochacie robić czasem dla siebie, a takim poczuciem obowiązku, że wy musicie robić coś, czego nie kochacie i czego, co nie ma, i nie mieć dla siebie czasu. To jest takie coś. Aniołki, co wam tutaj chcą? Wolność. Muszę sprawdzić, co to znaczy to pierwsze słowo, nigdy nie wiem, ale tu jest wolność i sięganie po gwiazdy, czyli też gwiazda też jest taką kartą zaopiekowania się, robienia tego, co kochamy w życiu, tak? Spełnienia w pracy. Czyli tutaj możesz po to sięgnąć, możesz mieć wolność, bo jakby robienie tego, co kochamy, daje olbrzymią wolność.
Jakby z każdym krokiem jesteśmy bliżej takiego właśnie większej mocy po prostu też, tak? I teraz tak stoi przede mną ten obraz i patrzy. Te skrzydła anioła, słuchajcie, tutaj też mają duże znaczenie. To jest takie coś, żeby sobie nie podcinać skrzydeł, wiecie, że bez skrzydeł nie pofruniesz, nie? Nie sięgniesz po tą gwiazdkę. Więc ty musisz wybierać rzeczy, które są dla ciebie dobrze, które tobie służą. Wiesz, znaczy przynajmniej dobrze jest, tak? To są takie oczywiste oczywistości, ale czasami po prostu trzeba to usłyszeć, żeby to faktycznie do nas dotarło, nie? Dobra. Wy też macie bęben. Bęben to też jest taka energia oczyszczająca. Ale to też jest wejście w jakiś rytuał taki... Bo tutaj czuję coś takiego, że wiecie, pokazuje mi się od razu oczywiście taki, że na łące ta szamanka tak biega z tym bębnem wokół was, a wy się po prostu znajdujecie w takiej ciszy. Tej ciszy, której wam brakuje, tak? Tej ciszy, w której potrzebujecie być. Tej przestrzeni dla siebie może zwyczajnie, tak? Ona tak jakby oczyszcza wszystko, co z zewnątrz nadchodzi i wam przeszkadza w tym, tak? Żebyście mogli w końcu znaleźć to miejsce dla siebie i swoją, i czas dla siebie, tak? Ostatnia karta. Wypadła. Kiedy pochylam się w kierunku miłości, jestem prowadzony. I znowu ten nów. I znowu ta pusta, piękna przestrzeń, tak jakbyśmy my decydowali, gdzie idziemy, że te jakby rzeczy wokół nas mogą nam sprzyjać lub nie, ale to my decydujemy i tworzymy tą rzeczywistość swoją, tak? Tą przestrzeń przed sobą, swoją przyszłość. Ale tutaj no, tekst jest jaki jest. Kiedy pochylam się w kierunku miłości, jestem prowadzony. A to jest właśnie taka miłość do siebie, danie sobie przestrzeni, żebyśmy mogli być tą cudną kobietą, która jakby potrafi się skupić w sobie i dla siebie, tak? Potrafi coś zrobić. Piękno i pobożność, kapłanka mistyczna, nauczycielka. Pozwólmy sobie być tą po prostu cudowną, piękną kobietą, która ma dla siebie przestrzeń i czas, tak? Która potrafi ucelebrować siebie i dać sobie czas i skupić się też na sobie, tak? Tyle. <laughs> Miłego tygodnia. Wygląda na to, że jest taki... Trochę jakby wszystko się już zadziało i teraz tylko sobie jest jakieś echo, nie? Także fajny tydzień będzie. Taki bardziej odbijający to, co się zadziało po prostu w zeszłym tygodniu, tak? Czy w obecnym. Dobra. Pozdrawiam serdecznie. Buziaki.